Zasubskrybujcie kanał i zostawcie dzwona, by być na bieżąco ze wszystkim, co dzieje się w świecie Miraculum. Hej, hej, witajcie z tej strony. Moi drodzy, w tym materiale myślę, że zamkniemy wątek z Timetaggerem. Dzisiaj poruszymy naprawdę pokręcony motyw, na temat którego cały fandom snuje rozmaite i szalone teorie. Miraculum królika z przyszłości. To statystyki z poprzedniego materiału, postarajmy się je powiedzieć w dzisiejszym, no bo ostatnio YouTube mi jakoś strasznie uciął zasięgi, trzeba sobie radzić i dziękuję bardzo wszystkim serdecznie za wsparcie mojej pracy, doceniam i zapraszam do oglądania. Wielu z was zastanawia się, o co w ogóle chodzi z tym miraculum królika. Dlaczego jest to ten zegarek, stary zegarek Alix, który nigdy nie przejawiał żadnych magicznych zdolności, co w takim razie leży w szkatułce mistrza Fu i tak dalej, i tak dalej. Zastanówmy się przez chwilę. Każde kwami powstało w momencie, gdy na świecie pojawiło się coś nowego. Kwami królika powstało wtedy, gdy powstał czas. Czy wiecie, w jaki sposób możemy podzielić sobie czas? Otóż podział czasu wygląda tak. Przeszłość, teraźniejszość, przyszłość. Zakładając taki podział, że nie ma żadnej opcji więcej, nie jesteśmy w stanie jeszcze bardziej go uszczególnić. Ale wracając, skoro kwami królika jest kwami czasu, to oczywiste jest to, że istnieją trzy mirakula. Jedno w przeszłości, jedno w teraźniejszości i jedno w przyszłości. To z przeszłości jest zegarkiem, który Alix dostała na swoje piętnaste urodziny w odcinku pod tytułem Czasołamaczka. Miraculum z przyszłości to kolejny zegarek. Ten, który dorosły czarny kot rozwalił kataklizmem w przyszłości, o czym informowała nas Bunnyx. To jego używała dorosła Alix, z nim przeniosła się w czasie. Natomiast w teraźniejszości jest Miraculum o nieznanym nam wyglądzie i to ono przez cały czas leży w szkatułce mistrza Fu. Na pewno nie jest to zegarek, tylko jakiś inny przedmiot. Niestety w scenie z drugiego sezonu, w którym mogliśmy zobaczyć wnętrze szkatułki, nie było ono widoczne. Jesteśmy w stanie dostrzec tylko jego mały skrawek. I teraz nachodzi jedno ważne pytanie. Jaką biżuterię otrzyma młoda Alix, skoro Miraculum jest zarówno zegarkiem, jak i przedmiotem schowanym w gramofonie mistrza Fu? No, rozpisałem sobie takie cztery ważne punkty, jeśli chodzi o to, co się działo z Miraculum właśnie w tym odcinku. Posłuchajcie. Miracula czasu mają specjalną właściwość, o której przekonaliśmy się w ostatnim odcinku. Za pomocą zegarków można przekazywać sobą wiadomość. I też tak zrobiła dorosła Biedronka. Zostawiła w nim wiadomość swojej młodszej wersji. W trakcie rozmowy Bunnyx z bohaterami dowiadujemy się, że w przyszłości kataklizm Czarnego Kota uszkodził jej Miraculum Królika. Wtedy też Bunnyx jej pokazuje i daje Biedronce. Ona zaś pyta się, co zamierza zrobić bez Miraculum Królika.
Starsza Alix prosi swoją miniwersję, by ta jej podarowała swój zegarek, który nie jest uszkodzony. I jak się okazuje, ono również jest miraculum, tylko że było zakamuflowane. Starsza Alix dzięki zegarkowi, który nie jest zniszczony, detransformuje się, tłumaczy całą sprawę i znów się przemienia, bo ma już taką możliwość. Po całej akcji i po pokonaniu Timetaggera możemy zauważyć, że dorosła Alix nie oddaje z powrotem sprawnego zegarka swojej młodszej wersji. Zabiera go do swoich czasów, zostawiając młodą z pustymi rękami. Wróćmy więc do postanowionego wcześniej pytania. Jakie miraculum otrzyma młodsza Alix? Kicek, widzę cię. I gdzie się podziało zniszczone? No, już tłumaczę. Z odcinka dowiedzieliśmy się, że Alix kiedyś w przyszłości będzie w posiadaniu miraculum królika i na dodatek będzie to zegarek, więc stawiałbym na to, że Biedronka, która posiada zniszczony zegarek, da w którymś odcinku ten zniszczony mistrzowi Fu. A gdy przyjdzie odpowiedni moment, Alix otrzyma upragniony i przede wszystkim naprawiony zegarek. Co w takim razie jest w szkatułce? Jak wygląda to miraculum i dlaczego ono tam leży? Może to jakiś zamiennik? Przecież biżuteria to nic innego jak domek dla kwami, rodzaj opakowania. Kwami nie przywiązują się do przedmiotu, który zamieszkują. No, no nic, poczekamy, zobaczymy. A co z kwami? Zapytacie? Kwami fluff jest jedno i siedzi sobie spokojnie w gramofonie. Ale zaraz, olchuś, przecież dorosła Alix miała za sobą kwami królika. Tak, miała, ale pojawił się on na tej samej zasadzie co dorosła Alix, bo Alix również mieliśmy dwie w tym odcinku, dlatego kwami też nam się zdublowały. To samo Chris. W jednym odcinku był jako dziecko i jako dorosły. Jak wszyscy wiemy, z czasem nie ma co igrać, jest to bardzo niebezpieczne, o czym informowała nas Bunnyx. Ona jest tak zwana bohaterem ostatniej szansy. W przyszłości oczywiście należy do ekipy Biedronki Czarnego Kota, ale pojawia się niezwykle rzadko ze względu na niebezpieczeństwo i konsekwencje, jakie niesie ze sobą igranie z czasem, zmiana przeszłości i tak dalej, i tak dalej. Moi drodzy, ale co w takim razie z linią czasową w świecie Miraculous? Czy została ona naruszona albo zmieniona? Okazuje się, że nie. I mam na to trzy uzasadnienia. Po pierwsze, wspomnienie dorosłej Alix. Pamiętacie, jak nagle kolory zmieniły się i widzieliśmy młodą Alix, która macha dorosłej na pożegnanie? To było wspomnienie dorosłej Alix ze swojego nastoletniego życia. To już kiedyś się wydarzyło, wszystko potoczyło się tak, jak to miało miejsce w tej linii czasowej. Dzięki owemu przebłyskowi wspomnień Bunnyx ostatecznie nie poddała się, ponieważ pamiętała, kto wtedy wygrał. Po drugie, młoda Alix w przyszłości otrzyma miraculum królika, ponieważ przed całą akcją z zamianą zegarkami dorosła Alix skądś je miała. Musiała je wcześniej dostać, więc mimo tego, że w swojej młodości też spotkała dorosłą siebie. Więc prawdopodobnie mistrz Fu naprawi zegarek, dostanie je młoda Alix, by w dorosłym życiu cofnąć się w czasie i spotkać samą siebie. Po trzecie, Pan Szczur. Bunnyx powiedziała naszym bohaterom, że zmierzyła się z kimś takim i go pokonała. W ostatnim odcinku widzieliśmy, jak pan Ramier spotkał pewne białe zwierzątko, więc jak widać wszystko w tej linii czasowej idzie tak, jak powinno. No, mam nadzieję, że wszystko dobrze wam wytłumaczyłem i że zrozumieliście, bo ta sprawa jest naprawdę pokręcona. Siedziałem nad tym scenariuszem dwa dni, docencie to. Moi drodzy, jak pewnie zauważyliście, ostatnio szaleję z filmami. Jak nigdy. To mój piąty film z rzędu i miejmy nadzieję, że Wena mnie już nie opuści i będzie trzymać bardzo, bardzo długi czas. Prawdą jest to, że ostatnio pisze mi się yy, scenariusze i montuję filmy niezwykle dobrze, bo mam bardzo wygodne nowe krzesło Diablo X-Fighter. Polecam i polecam również zasubskrybować kanał razem z dzwoneczkiem, by być na bieżąco z moimi następnymi materiałami, bo kolejny materiał będzie również interesujący co ten, albo i nawet lepszy. Podpowiem. Chat Blanc. Warto czekać. Jeśli ktoś z was jeszcze nie oglądał najnowszego odcinka, to zapraszam serdecznie do opisu tego filmu. Tam znajdziecie instrukcję, jak legalnie go obejrzeć. Pamiętajcie, że ja promuję tylko legalne strony, dzięki którym możemy wesprzeć twórców serialu. Więc jeśli chcecie obejrzeć najnowszy odcinek Miraculum, a naprawdę nalegam, żebyście chcieli, to zerknijcie do opisu, tam wszystko macie wyjaśnione. Jak dotarliście do tego momentu, to napiszcie hashtag Miraculum czasu, a przypnę wam serducho i w komentarzach wykonajcie swoje zadanie. Napiszcie, ile waszym zdaniem jest Mirakuli czasu? Trzy czy jedno? I czy mistrzowi Fu uda się naprawić Miraculum rozwalone przez kataklizm? Dzięki wszystkim za obejrzenie i subskrybujcie kanał razem z dzwoneczkiem, by nie przegapić następnych moich materiałów. Ja się z wami żegnam, bye bye.